Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony POVERPL. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak odebrać darmowego VIP-a na serwerach Counter Strike 1.6. Jeżeli otrzymaliście kod zwrotny od administratora, czy tam osoby, która jest do tego uprawniona na forum, żeby zdobyć waszego VIP-a, przechodzimy na nasz serwer, wpisujemy ukośnik, ukośnik sklep SMS. Tutaj sobie wybieramy VIP-a, jakiego chcemy. W tym przypadku to będzie VIP na 30 dni, bo taki dostajemy za rejestrację. Koszt 7,38. Wybieramy sobie, jeżeli macie wersję no Steam, to wybieracie nick plus hasło, a jeżeli macie Steama, to wybieracie samo Steam ID. My wybieramy nick plus hasło, SS nick password. No to sobie wpiszemy po prostu moje imię. Wybieramy opcję SMS. No i tutaj nam się pokazuje. Jeżeli nie wiecie, co zrobić, po prostu wciskacie 1 i tutaj podajecie wasz kod zwrotny. Ja już wam wpisuję. Oczywiście kod już będzie przeze mnie wykorzystany. I klikamy Enter. I tutaj nam się wyświetliło, że prawidłowo zakupiono usługę VIP. Zapisz hasło, dodając poniższy wpis do pliku config.cfg. W tym przypadku wystarczy, że to sobie skopiujemy, Ctrl C, otworzymy konsolę pod klawiszem tyldy i to tu wpiszemy. Czyli set info podłoga pw z małej i nasze hasło. I teraz zobaczymy, czy jeszcze raz możemy wejść na nasz serwer. No i widzicie, jesteśmy na naszym serwerze. Tutaj się nie zaloguję po prostu do GoModa, bo nie chcę wam hasła podawać. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się i do następnego odcineczka.